Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pytaliście, gdzie jestem i jakie to są koszta. No jestem, słuchajcie, w Poroninie. Miejscówka bardzo ładna. Taki ośrodek. No i wszystko na tle gór. I tu przykładowo graliśmy sobie w siatkówkę, bo jesteśmy tutaj aż chyba w 11 czy 12 rodzin. Była też piłka nożna, a wszystko właśnie z takim widokiem. Generalnie przepięknie. Dodam jeszcze, że do dyspozycji jest basen. No i oczywiście 3 posiłki dziennie. Więc taka impreza kosztuje 130 zł od osoby. Czyli w moim przypadku czteroosobowa rodzina płaci 520 zł dziennie. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy to dużo, czy niedużo. Przypomnę, że jak byłem w Chorwacji, no to doba mnie kosztowała 3 stówki, no ale bez jedzenia. No ale była to Chorwacja i przykładowo jak jesteśmy na Makarskiej, no to też mamy piękne góry w tle, a do tego jeszcze morze z lazurem. No ale Polska oczywiście swój klimat też ma, zwłaszcza tego typu miejsca. Tu las, tu góry, ptaki śpiewają, no jest pięknie. Dzięki, trzymajcie się.